Cześć kochani! Masza przygotowała dziś dla nas coś niesamowitego. Ostatnio odkryła, że ma magiczne zdolności i chciała się nimi z nami podzielić. Dlatego otworzyła małe studio i postanowiła przepowiedzieć nam przeszł- przyszłość. Jeśli jesteście ciekawi, co spotka naszych bohaterów, pamiętajcie, by zostawić łapki w górę. Och, to takie niesamowite! Ostatnio naprawdę potrafię powiedzieć, co ma się niedługo stać w takiej najbliższej przyszłości. Więc to chyba dobry pomysł, żeby pomóc przy tym innym, wykorzystując mój niezwykły dar. Jestem taka podekscytowana, a za drzwiami już czekają moi pierwsi klienci. Och, zaraz zacznę moje wróżenie. I Masza miała całkowitą rację. Tuż przed drzwiami zaczął się gromadzić mały tłum. Powstała kolejka. Z każdą godziną było coraz więcej chętnych. Każdy chciał się dowiedzieć, co takiego może się im przydarzyć. Tak naprawdę to ja nie wierzę w żadne wróżki, ale warto spróbować. Jestem ciekawa, czy to, co przepowie mi Masza, naprawdę się spełni, a mam już przygotowanych kilka pytań. Hmm, jakby chociaż na jedno z nich potrafiła mi dać jakąś taką porządną radę, to już by było coś. A ja wręcz odwrotnie, uwielbiam wróżki, horoskopy. Nawet nie masz pojęcia, ile ciekawych rzeczy wtedy możesz się dowiedzieć. No jasne, że nie zawsze wszystko się spełni, ale sama szansa na to, że ktoś ci powie, że możesz nagle coś wygrać, spotkać miłość swojego życia, albo och, po prostu mieć jakiś dobry dzień, to już naprawdę jest budujące. Dzięki temu od razu inaczej zaczynasz myśleć. No i zawsze możesz się ustrzec przed jakimś niebezpieczeństwem. Jak możesz, minionku, nawet w to wątpić? No cóż, smerfetko, na pewno łatwiej mi będzie w to uwierzyć, gdy chociaż jedna przepowiednia Maszy się spełni. Zresztą powiedziałam ci to już na początku. Hej, teraz moja kolej, zaraz wszystkiego się dowiem. Cześć, Maszo. Och, witaj, minionku. No, więc, a w sumie to moja pierwsza wizyta u wróżki. Nie za bardzo wiem, co mam ci powiedzieć. Po prostu mam zadać ci jakieś pytanie? Czy może, może muszę podać rękę albo wypić herbatę, żeby z fusów powróżyć? A, hej, a może masz magiczną kulę? Wystarczy, że zobaczę twoją dłoń. No, musisz ją wyciągnąć i ładnie rozprostować, tak jak ja teraz. Dzięki temu odczytam twoją przyszłość. Jeśli chcesz, mogę też odpowiedzieć na jakieś twoje pytania, a przynajmniej spróbować. Więc jak? Zgadzasz się na takie coś?
No dobrze, możemy tak zrobić, więc zaczynajmy. A, troszeczkę się denerwuję. Mam nadzieję, że będzie w mojej przyszłości coś miłego i wesołego. No dobra, już pokazuję ci moje ręce. Hmm, jeśli dobrze rozumiem wszystkie znaki, to minionku, czeka ci naprawdę bardzo dobry dzień. Wychodzi na to, że wygrasz jakiś bardzo ważny dla ciebie konflikt. Chyba się z kimś ostatnio pokłóciłaś. To pogodzisz się z tą osobą. Na razie tylko tyle mogę ci powiedzieć. Reszta zależy od ciebie. Mam nadzieję, że ci choć trochę pomogłam. No cóż, z tą kłótnią to naprawdę masz rację. Jeśli to będzie koniec naszego konfliktu, to byłabym wtedy najszczęśliwszym minionkiem na świecie. A, dziękuję ci, Maszo. Zobaczę, czy twoja przepowiednia naprawdę się spełni. No i jak było? Opowiadaj. Wiesz, niepotrzebnie się denerwowałam. Masza oczywiście dała mi swoją przepowiednię. Wiesz, nawet miała troszkę racji. A, czas pójść to sprawdzić. No dobrze, czyli teraz moja kolej. Och, jestem jaka tam zdenerwowana. Ja jestem podekscytowana. Gdy minionek poszedł się przekonać i sprawdzić, czy to, co powiedziała Masza, naprawdę się stanie, Smerfetka stała i czekała przed drzwiami na zaproszenie. Była już strasznie podekscytowana i nie mogła się doczekać, by usłyszeć, co takiego Masza ma jej do powiedzenia. Maszo, Maszo, tak się cieszę, że jesteś i mam nadzieję, że pomożesz mi skorzystać z twojego daru. Mam mnóstwo pytań, ale nie chcę ci zabierać za dużo czasu, bo jeszcze inni czekają, dlatego przygotowałam takich kilka najważniejszych. Och, Smerfetko, w takim razie śmiało możesz mnie pytać o cokolwiek, a ja powiem ci, co takiego widzę w mojej magicznej kuli. Muszę tylko ją przynieść. Poczekaj chwilkę. O, już wszystko przygotowane. W takim razie możemy zaczynać nasz seans. Więc moje pytania głównie dotyczą a, letniego balu smerfów. Czy osiłek w końcu zaprosi mnie na tą imprezę? Po drugie moje pytanie, mogę w ogóle wszystkie tak po kolei pytać, czy, czy wolisz odpowiadać na każde z nich? No dobrze, w każdym razie szybko podam jeszcze ci kolejne pytania, póki ich nie zapomnę. Spokojnie, Smerfetko, możesz najpierw zadać mi swoje pytania, a ja ci po prostu później udzielę troszkę dłuższej odpowiedzi. Smerfetka naprawdę miała bardzo długą listę pytań, ale najważniejsze z nich było, czy w końcu zasiądzie w Radzie Wioski. Więc, więc jak? Czy, czy mnie wybiorą?
Wiesz, Smerfetko, najlepiej będzie, jeśli zrobisz wszystko, by ciebie wybrali. Wtedy na pewno będziesz miała jak najwięcej głosów. Z tego, co widzę, to na pewno będziesz miała jakąś ważną pozycję w wiosce. Co to dokładnie jest, niestety nie wiem, ale wszystko się niedługo okaże, także głowa do góry. Wygląda na to, że los jest po twojej stronie. Mam nadzieję, Maszo, że to, co mówisz, to prawda. Dlatego, wiesz co, chyba nie będę dłużej czekała. Sama zaproszę osiłka na bal. Muszę jeszcze wybrać sukienkę. A, no ale może dzięki temu właśnie twoja przypowiednia się spełni. Hmm, no nie wiem, kochani, a wy jak myślicie? W każdym razie dajcie nam o tym znać w komentarzu. Do zobaczenia!